Cześć wam wszystkim, jestem Laklud, a to jest kolejny odcinek z gry Prince of Persia. W dzisiejszym odcinku udamy się do zbiornika. Opis. Matko, nie ten przycisk.
Zbiornik, zbudowany przez alchemika w celu przeprowadzania eksperymentów. W jego ogromnym mechanizmie znajduje się jedno z żyznych pól. Nie wiem, do czego służył alchemikowi, ani do czego zamierza go teraz wykorzystać.
Dokładnie. No cóż, udamy się tam normalną drogą, nigdzie się nie będę teleportował. Po prostu chcę pozbierać ziarna światła. Trochę jeszcze mi dużo zostało. W każdym razie tutaj znowu zdobędziemy 25 ziaren światła, bo za każdym razem, kiedy pokonamy zepsutego, on daje nam 25 ziaren światła. W sensie, że ostatecznie pokonamy. <clears throat> Co według mnie jest fajnym ułatwieniem, może tak chyba nazwać. W każdym razie
Tam jest kolejny.
fajne. <clears throat> W sumie teraz to nieważne, którą stroną pójdę, aby dużo było ziaren. Później będę musiał wracać, zbierać, wracać, zbierać i chodzić w kółko. Nie chciałoby mi się. <laughs> Mi się nic nie chce. A tak miło, jak idzie się i nic nagle nie ryczy po drodze.
Tak jest!
Trzeba się bić, trzeba się stresować, że zaraz wyskoczy nam jakiś przeciwnik i nie pokonamy go. Albo będziemy go pokonywać za długo.
O, jesteś cięższa niż wyglądasz.
Będziemy mogli go bić tylko mieczem. Albo rękawicą. Tak, moje życiowe problemy. Blisko. Tam idziemy. Wiecie co? Teraz sobie tak uświadomiłem to, że chyba złą ścieżkę wybrałem. Bo tak naprawdę tutaj praktycznie wszystko już zebrałem. No. Praktycznie w ogóle ziaren światła nie ma. Praktycznie. Zostało nam tylko 14. Tam widać dwa. Nie mam o czym gadać. Jak zawsze zresztą.
Tak jest!
Postaram się tamto jeszcze zdobyć. A, tu jeszcze jest. Mi przeoczył.
Idziemy. Ogólnie to już chyba mówiłem, że zbliżamy się powoli do końca serii. No, 24 odcinki zaplanowałem mniej więcej. No, co jest? No, już myślałem. Już myślałem, że nie załapało. Dokładnie. Tak teraz trochę żałuję, że... Bo naprawdę ułatwiłem sobie sprawę tym, że jako ostatniego wziąłem łowcę, a praktycznie, no przedostatniego w sumie. Chodzi mi oczywiście o Świątynię Słońca, gdyż tam dopiero dostawaliśmy tą przeszkodę, a tak naprawdę no fajnie by było, gdyby po drodze były jakieś takie fajniejsze przeszkody niż skażone powietrze, no. Jeszcze wojownik da nam też takie fajne utrudnienie, no ale mówię, takie trochę smutne, że konkubina i alchemik się nie postarali. Mogli dać fajniejsze utrudnienie, nie wiem, jeżeli się zatrzymam, to automatycznie spadam, myślę, że zatrzymam się na 2 sekundy lub na 3.
Żyzne pole znajduje się na spodzie tego zbiornika.
Umieściliście żyzne pole na samym dnie?
Pod wodą jest najlepiej chronione.
A może trzeba było je umieścić w zbiorniku wypełnionym zepsuciem? Założę się zresztą, że to właśnie planuje alchemik.
Tam ta płyta chyba prowadzi na dno.
Liczę, że jesteś gotowa na kłopoty. Bo jeśli będziemy musieli popływać w zepsuciu, to... Nawet nie mam ręcznika.
Tak, mówię, jeszcze wojownik dodaje jeszcze fajną przeszkodę, która... Fajną, jeszcze fajną przeszkodę, fajną, <laughs> tak. Fajną przeszkodę, która... Czy ja wiem... No, można powiedzieć, że jest bardziej cięższa do uniknięcia niż to, co daje łowca. I tak czasami można mieć problemy z tymi przeszkodami z łowcą, że jest ich naprawdę dużo i
Świetnie, widzę, do czego to zmierza. Zaczekaj!
się po prostu no nie wpadnie.
Dokąd nas to zaprowadzi?
Naprawdę teraz żałuję, że mogłem na początku wziąć czerwoną i niebieską, bo wtedy były fajniejsze przeszkody. Bym <laughs> więcej failował.
To już nie jest zabawne! Zawsze chciałem latać!
Fajnie, że spełniły się twoje marzenia.
Uważaj na krawędź!
Dobra.
Jesteśmy uwięzieni.
Nie przyszło ci to do głowy, zanim weszliśmy do tej gigantycznej pustyni.
No cóż. Nie potrafię. Dawaj, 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 dawaj. No i po co zaczynałeś? Oj. Nie zdążyłem.
Za blisko.
No, o matko.
Tutaj!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jakieś...
No, ładnie.
Wciąż musisz się wiele nauczyć.
O matko, nie potrafi się obronić przed jego atakiem. Tym. Nie potrafię kompletnie. O, obroniłem się.
Tutaj!
Muszę powiedzieć swoją kwestię. Co jest? Nie mogę uniknąć.
Pozwól mnie!
No. Po nim.
Możesz po prostu uzdrowić to miejsce i wyciągnąć nas stąd. Chyba nie musimy dochodzić, co zamierza alchemik.
No nie.
Czy to miejsce na pewno nie zacznie napełniać się wodą?
Te mechanizmy są prastare. Prawdopodobnie żaden już nie działa.
Nie słyszałem stanowczego nie. Nie po to tu przybyłem, by na środku pustyni się utopić. Zjeżdżajmy stąd.
Druga czarna brama została otwarta.
Nie sądziłem, że uda nam się zajść tak daleko. Czas na kolejne niebezpieczeństwa.
Alchemik jest łatwym przeciwnikiem. Według mnie powinni naprawdę bardziej utrudnić te walki, bo są za krótkie, jak widzicie. Gra sama w sobie jest przez to całkiem krótka. Jak widzicie, odblokowaliśmy już kolejną czarną bramę, gdzie znajduje się alchemik. Dokładnie.
Tak teraz myślę. Okej, nieważne. Wychodzimy stąd. <gasps> Wiem, czego nie było na początku. Nie, było. Dobra, nieważne. Było. Cicho. Myślałem, że nie było opisu tego zbiornika. Dobra. Już myślałem. <laughs> Oj tam, oj tam. Tak, to moje. Dobra, wiem.
Uważaj, jak idziesz.
No, dziękuję. Teraz jeszcze pozbieramy trochę ziaren światła. Na odcinku.
Wymierz skok!
Ogólnie gdybyśmy na początku wybrali to miejsce, to bym już teraz szedł wybrać nową moc. A tu jeszcze alchemik do pokonania. Naprawdę. <laughs> Czego mi to robicie? Ta gra jest dziwna. Czasami zaskoczy, czasami nie. Tak teraz sobie grając, uświadomiłem to, że ona ma całkiem sporo wad. Czemu tam tego nie wziął? Jest to smutne. Że ma sporo wad, na przykład czytane rozmowy, czy że nagle przerywane niczym tak naprawdę. Urywane dialogi. Brak możliwości zginięcia. <laughs> Naprawdę to jest wada. Co tam jeszcze można doliczyć do wad? Dodać do wad, matko doliczyć. Tak sobie teraz myślę. O. Teraz tak sobie uświadomiłem, że tam jest płyta i tak myślę, jak tam się do niej dostać. Naprawdę nie wiem. Spróbujmy się tam wrócić. Jeszcze tam miałem przed chwilą jakoś... że czasami nie reaguje nic. Przed chwilą, jak wykonywałem combo, to właśnie kilka razy mi przerwało z nie wiadomo jakiego powodu. No, zbierzesz to? Dziękuję. Z nie wiadomo jakiego powodu po prostu nacisnąłem, a książę i Elika nawet nie dotknęli. Cześć, tam patrzę. Tam byliśmy chyba. Tak, tam zjeżdżaliśmy, tutaj zjeżdżaliśmy. Cześć, to jest dziwne. Tu widzę, że jest coś. Coś fajnego. Zbieramy, zbieramy.
Im więcej, tym lepiej. Ogólnie ja znam zakończenie gry, bo jak już mówiłem, przeszedłem tą grę dwa razy. No w każdym razie jestem ciekaw, w sumie nie będę spoilerował później na zakończenie gry, bo to wam powiem.
Są tu jeszcze jakieś?
Mam nadzieję, że będę pamiętał o tym. Bo okaże się, że zapomnę. Będzie kia. Ale powinienem pamiętać, w każdym razie nie no, żeśmy ciekawi co do księcia. Jeszcze tutaj przejdźmy. Bo chcę. Aha, już wiem. Okej. Już wiem. No właśnie. Nie, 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 nie. Uff. Chciałem zebrać jakoś to ziarno, żeby nie wpaść na czerwoną płytę. W sumie tak bym musiał nacisnąć. Że no Elika.
Można się przyzwyczaić.
Tak. Od razu wiecie, o co chodzi. Co jeszcze? Później jak dolecimy do jakiegoś miejsca, to jeszcze Elika razem porozmawia. Matko. Au. Bolało. Przejdźmy na szybki patek jeszcze raz, bo może jakieś ziarna pominąłem. Mam nadzieję, że teraz jest lepiej. No w każdym razie lecimy jeszcze raz. W którą stronę to miałem zakręcić w takim razie? Prawdopodobnie w drugą. Ej, no, znowu! To sam moment. To ten sam moment. Tam widziałem chyba ziarno światła jeszcze do zebrania. Nie podaruję. Nie ma szans, nie podaruję. No, co jest? Czy to był ten moment? Nie wiem. Jeszcze raz.
Przed nami!
Nie jestem pewien, czy to był właśnie ten moment. No chyba, że to mamy spaść, bo... Jak tam coś jeszcze raz spojrzę. To będzie ostatni lot. Tutaj zakręcamy, tutaj zakręcamy. A, dobra. To mój błąd. No są ziarna światła, mówiłem, że są. Mówiłem, że widziałem. Jeszcze tutaj polecimy tędy.
Dziękuję.
Uff, prawie bym nie zebrał.
Ciekawe, że ziaren światła jeszcze to zostało mi do zebrania.
Dobra, jesteśmy!
No, już jesteśmy na miejscu.
Przygotuj się!
No, w każdym razie tak, jeszcze sobie pogadają. Mam nadzieję, że ma.
Ruszamy? Kiedy skończymy, będę miał odciski na odciskach. Ile żyznych pól zostało? Gotowa do drogi, Eliko?
A, nic nie mają do gadania.
Mamy coś w pobliżu, na co można by się wspiąć?
Na pewno nie mają. Szkoda, wszystkie dialogi wyczerpałem. No, tak, w każdym razie tak. Tak, w każdym razie tak, matko. Ogar. W następnym odcinku udamy się do obserwatorium, gdzie będziemy walczyć po raz ostatni z alchemikiem. Tak jak już mówiłem, będą to 3 walki. Nie pamiętam, czy z alchemikiem będą 3, ale chyba tak. W każdym razie opis krainy.
Obserwatorium. Gdy Aryman najechał miasto, obserwatorium zajął alchemik. To właśnie stąd uwalniane są przerażające stwory i produkowana jest zabójcza broń.
No.
Alchemik może pracować w spokoju, dopóki nie otworzymy bramy, która go chroni.
Dokładnie. W każdym razie zaznaczamy i mówię, że to było na tyle w tym odcinku, bo się z wami żegnam. Tak. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.